Zagrajmy w grę. Prawda czy fałsz? Celowe powtórzenie tego samego słowa lub zwrotu na końcu kolejnych wypowiedzi to epifora. To prawda. I tu przykład ze świętego Pawła. Kiedy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, czułem jak dziecko, myślałem jak dziecko. Podobne powtórzenie, tyle że na początku kolejnych wypowiedzi, nazywamy anaforą. No i po co ci to, zapytasz? Otóż z ich pomocą wzmocnisz zapamiętywalność tekstu, a także nadasz mu odpowiedni rytm. Ten z kolei stanie się bardziej sugestywny i ekspresyjny, przez co zostanie z odbiorcą na dłużej. Wykorzystywane są głównie w reklamie, poezji oraz mowach wiecowych, czyli wszędzie tam, gdzie trzeba uderzyć do emocji. Mistrzowski przykład użycia obydwu, bardzo proszę, Tkaczysz Indycki. Tymczasem z fartem, szulik.